Dobry wieczór. Bardzo się cieszę z tego, że od pierwszych sekund w tym meczu pokazujemy nasze D N A, które budujemy, myślę, od pierwszego momentu, jak się spotkaliśmy. I cieszę się, że ta drużyna pokazuje takie bardzo dobre nastawienie mentalne, pokazuje takie ciągłe nienasycenie cały czas, pokazuje intensywność i na tym bardzo mi zależało, jeżeli chodzi o zmianę i oczekiwania moje względem tych piłkarzy. Z tego jestem najbardziej zadowolony, bo myślę, że to później napędza do tego, żeby pokazać siebie piłkarsko. I uważam, że mieliśmy dzisiaj masę bardzo dobrych momentów właśnie piłkarskich, gdzie ci piłkarze łapią coraz większą pewność siebie i właśnie pokazują umiejętności, które budzą w sobie. A przy tym wszystkim cieszy mnie pokora, bo myślę, że przy trzy zero pokazało się takie trochę rozluźnienie, ale bardzo szybko piłkarze zareagowali i w drugiej połowie znowu wrócili do swojego rytmu. I wcale ta druga połowa od początku nie była taka łatwa, na pewno dla nas, bo Odra też próbowała, zmieniła system gry, ale szybko zaadoptowaliśmy i znaleźliśmy przestrzenie znowu na tym boisku i uważam, że w środku pola bardzo dobrze funkcjonowaliśmy, napędzaliśmy kolejne nasze, nasze granie. Także bardzo się cieszę, gratuluję piłkarzom przede wszystkim właśnie tego nastawienia, które wróciło do nich w postaci tego, że dobrze wyglądaliśmy jako drużyna piłkarsko. Gratulacje, idziemy dalej.
Chciałoby się powiedzieć, że przegrani głosu nie mają, bo obojętnie co tutaj powiem, to na pewno nam nie przynosi chwały. Po prostu zostaliśmy dzisiaj upokorzeni i przegraliśmy wysoko. Nie tak wyobrażaliśmy sobie ten mecz. Jedyne co, co mogę powiedzieć gdzieś tam na jakąś, na jakieś usprawiedliwienie, że rzeczywiście tak jak nam pechowo się ułożył ten mecz, albo szczęśliwie dla gospodarzy Tychów, to rzadko się zdarza, żeby, żeby tyle spornych sytuacji i w konsekwencji przegrywamy trzy zero. Próbowaliśmy wrócić do gry, próbowaliśmy stworzyć sytuację. Tych sytuacji kilka było. Nieźle zaczęliśmy drugą połowę. Wydawało się, że, że tak jak mówię, że jeszcze możemy wrócić w tym meczu. Niestety strata czwartej bramki to już kompletnie nam podcięła skrzydła i myślę, że to już był, był koniec i to też było takie podsumowanie tego meczu. Jeśli się nie ogarniemy, jeśli, jeśli w ten sposób będziemy tracić bramki, jeśli w ten sposób będziemy wychodzić na mecz z takim brakiem koncentracji, nie wiem, może pokory, może nam się wydaje, że jesteśmy za dobrzy, no to to będzie straszna męka, żeby tą ligę obronić. Musimy się wziąć wszyscy w garść, nie szukać winnych, tylko zacząć to rozliczanie rzeczywiście od każdy od siebie i, i zrobić wszystko, żeby, żeby zacząć punktować. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania? Jeśli nie, dziękujemy. Dobranoc.